Um, nie mam latarki, będziecie moim, moją latarką. O. Wow, kamera!
Co?
O shit! Oh. O, widzicie?
To.
Widzicie, kto tam jest? Harpun. O kurde.
Harpuna.
O, tu jest. O. <laughs> No, tego, tego, takiej akcji się nie spodziewałem.
Peł, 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 peł.
Gdzie on? Idziesz tu? Chodź. Chodź, ja się... Chodź, będziemy przyjaciółmi, chodź. Chodź, spokojnie, nie bój się. Teraz jesteśmy przyjaciółmi. Chodź, spokojnie. O shit, on potrafi. O, tam jest. O nie, nie idź, nie idź. Chodź. Chodź.
Sigmusz.
Sigmuś, nie bój się. My dobrzy jesteśmy, my cię lubimy. Chyba.
Patrzcie, Sigma.
My cię lubimy, my cię lubimy. O, Sigmuś, cześć.
Sigma.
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 Sigma ma laga mózgu. O, idzie, idzie, powoli. Bardzo powoli. On się nie rusza.
Idzie, idzie, idzie. Nie, on idzie, to jest.
No idzie. Nie, zatrzymał się. O, co on? On się... <laughs> Biedaczek.
No, no, widzisz?
Gdzie? A tu jest! O, cześć! Siema. On się nie rusza.
Patrzcie. Moja dziewczyna, moja dziewczynka.
Ale jest. A ty nie... A ty przecież Lucy już jest tam, halo. Widzicie, on jest
Przecież to jest moja ex, typie, typie, to jest moja...
Nie no, nie, żartuję. O kurde. Jak ona chodzi, głupia. O shit. Ła. Moja dupka, słodka dupka.
What the fuck, what the fuck?
Ej, ej, o, hello. Papa, o, hello. Hello.